Działa? Działa. Yy, dobra, to ja proszę po kolei. Pierwsze miejsce Kasytytani, tutaj po lewej. Na środku drugie miejsce Czarne Chabry. Trzecie miejsce po prawej, mojej prawej. I Kasytytani znowu wygrali. Utrzymali, utrzymali. Dobra, to ja teraz będę prosił e, nagrody trzecie miejsce. E, trzecie miejsce. Ręka w górę, bo teraz nie wiem, kto jest skąd. Tu. E, tak tu, tak tu ładnie się ustawić, żeby baner było widać. Halo. Ustawcie się tak bardziej w tą stronę. Drugie miejsce bym prosił, żeby trochę odsunęli baner, żeby było widać. Okej?
To przesuńcie się, panowie, przesuńcie się.
Okej. Dobra, to jak już strusiu trzymasz ładnie, to możesz wręczyć.
Jest, ale z wąsami.
Nasza hostessa.
Brąz! Nie no. Zawsze marzyłem o drzewach.
I wielkie brawa, wielkie brawa. Jeszcze chwila dla reportera, parę zdjęć ładnie. Sorry. Okej, pięknie.
Następni do golenia.
To trzecią poprosimy teraz na bok. Zapraszamy drugie miejsce, Czarne Chabry. Ta sama sytuacja tutaj koło baneru. Zaraz będą medale, nagrody.
Mamy spodnie i brzuchy? Żeby, tak, żeby wyglądało, żeby wyglądało, jestem chudy.
Kto jest kapitanem? Tutaj. Dla kapitana jest taka trochę inna myszka. Prawdopodobnie to... Tak. Kapitan zdecyduje, czy sobie zostawi tą myszkę, czy podaruje któremuś ze swoich kolegów.
Albo mi.
<laughs> I wielkie brawa. Trochę większe, trochę większe. Brawo. Walczyli dzielnie. Osobiście moi faworyci podczas tego turnieju, ale niestety się nie udało. I jeszcze chwila dla reportera, parę zdjęć. I szeroki uśmiech. Dziękujemy bardzo. Jeszcze raz wielkie brawa. Poproszę też na boczek. I teraz
Klawiatury, no to
pierwsze miejsce. Dobra, to ja wezmę to.
Lejnami, lejnami. Support. Support. Ale no żeby to by było widać.
Dobra, to można wręczać nagrody.
Czyjaś ręka mi tutaj.
Gratulujemy pierwszego miejsca.
Wielkie brawa dla zwycięzców. Utrzymali tytuł mistrza na Lan Warsach.
Ja muszę klawiatury kupować.
W końcu będziesz miał na czym grać.
I kto jest kapitanem? Tu. W ręce kapitana.
Wstyd się przyznać, ale Czy to się nagrywa?
Nie, wcale nie. Puchar zwycięzcy. Wielkie brawa.
Sięgniecie? Podnieście? O, mamy.
Whatever. Prosimy trochę baner odsunąć, żeby było widać. Chwila dla reportera. I tym samym dziękujemy bardzo na tegoroczną edycję League of Legends w Lan Warsie. Zapraszamy za rok.
Będziemy.
Już starczy?